Hej, hej, witam serdecznie w kolejnym rozkładzie na kanale. Bardzo mi miło, że tu jesteś. Dzisiaj sprawdzimy sobie, co mężczyzna ma w głowie, a co ma w sercu. Także serdecznie zapraszam. Zobaczymy sobie właśnie, co w jego głowie, co w jego sercu i jak to się do siebie ma oraz oczywiście potencjalny gdzieś tam przyszłość, prognozę tego, co między wami może się dziać. Także serdecznie zapraszam. Spójrzmy, zacznijmy od tej strony, że tak powiem, umysłowej, tego co w głowie u niego. No i dziewiątka mieczy na początku, także od razu otwiera nam ten rozkład bardzo tak mocno, silnie. Dziewiątka mieczy na pozycji pierwszej, czyli w kontekście tego, jakie są jego świadome myśli. No i tutaj właśnie bardzo silna, ciemna karta w tym kontekście, bo pokazuje, że on żyje w swojej głowie, a to, co tam się dzieje, to nie są spokojne, racjonalne myśli, tylko nocne dylematy, jakieś takie demony, rozterki, lęki, ogromne poczucie niepokoju i co najważniejsze, to wszystko gdzieś tam się kumuluje w nim. On wie o tym, że to się dzieje. To nie są jakieś nieuświadomione wzorce. On sam widzi, że coś jest nie tak. Wie, że sam wpędza się w stan paniki, że nie daje sobie ulgi, że nie umie zasnąć spokojnie. To jest karta lekkiego wstydu również, wyrzutów sumienia, ale też bezsilności. Może wiedzieć, że zawalił, że coś przegapił, że powinien być się zachować inaczej, ale zamiast działać, zatapia się w samooskarżaniu. To jest taka bardzo pasywna energia. On w myślach nie rozwiązuje problemów, tylko je rozdrapuje. Może też doskonale wiedzieć, że zawiódł. Nie tylko ciebie, ale i samego siebie. I ta karta często pojawia się wtedy, kiedy ktoś jest świadomy, że uczynił coś złego, ale nie ma odwagi się z tym zmierzyć. Więc w jego głowie krążą scenariusze. Co by było gdyby? Roztrząsa przeszłość, analizuje twoje słowa, gesty, wiadomości i z każdą taką myślą tak jakby boli go bardziej, ale nie robi nic, żeby coś zmienić. Jakby się karał, siedząc w swojej psychicznej klatce. W kontekście ciebie natomiast dziewiątka mieczy może oznaczać, że on wie, że cię skrzywdził albo że nie dał z siebie tego, co powinien. Ale zamiast walczyć o ciebie, chowa się pod kołdrą emocjonalnej niemocy. Może się ciebie bać, nie dlatego, że jesteś straszna oczywiście, ale dlatego, że w twojej obecności konfrontuje się ze samym sobą, a tego nie umie znieść.
Na pozycji drugiej mamy szóstkę buław i to jest karta, która pojawia się w kontekście jego podświadomych przekonań, czyli to, co gdzieś tam w jego głowie krąży, to, co w jego zachowaniu jest, ale nie zdaje sobie z tego być może sprawy. I tutaj szóstka buław pokazuje, że pod powierzchnią jego cierpienia, pod całym tym mentalnym dramatem z dziewiątki mieczy, bije serce wojownika, który chce wygrać. I to nie byle jak. Widać, że on pragnie uznania, triumfu, szacunku, może wręcz aplauzu. Szóstka buław to bardzo silna karta ego, ale tego ego, które nie jest do końca pewne siebie i potrzebuje potwierdzenia swojej wartości z zewnątrz. On może się nie przyznawać, ale wewnętrznie bardzo mocno zależy mu na tym, by być postrzeganym jako zwycięzca, jako ktoś wyjątkowy, wygrany, godny podziwu. To jest ta część jego psychiki, która nie znosi przegranej. Może robić wszystko, by wyjść na swoje, nawet jeśli musi udawać, czy kłamać, czy jakoś pozować. Ta karta mówi: zobacz mnie, doceń mnie, powiedz, że jestem ważny. I jeśli on tego nie dostaje, to czuje się przegrany. A przegrana w jego świecie równa się wstydowi. Właśnie dlatego połączenie sześciu buław z dziewiątką mieczy daje tak silną dysharmonię. On w głowie przeżywa upadek, ale w głębi duszy nie umie znieść bycia kimś przeciętnym albo zapomnianym. Możliwe też, że jego przeszłość nauczyła go, że wartość daje mu tylko sukces, że bycie kochanym oznacza bycie najlepszym. Może miał surowych rodziców, może był chwalony tylko za osiągnięcia i teraz podświadomie walczy o trofeum, którym jesteś ty. Ale zamiast o nie walczyć, to właśnie tkwi w takim zamarciu, bo boi się, że temu wszystkiemu jakby nie podoła. Na pozycji trzeciej mamy piątkę buław. To jest karta, która pokazuje się w kontekście tego, jaka jest jego postawa wobec ciebie. No i tutaj ciekawie, bo zaczyna się to po części składać, bo pokazuje ta karta, że to, co on o tobie myśli, wcale nie jest proste. I nie dlatego, że nie wie, kim jesteś, wręcz przeciwnie. On widzi w tobie siłę, osobowość, którą trudno zdominować, a jeszcze trudniej zignorować. Piątka buław to jest karta konfliktu, ale też ekscytacji. On cię postrzega jako kobietę, która prowokuje go do bycia lepszym, ale jednocześnie przeraża go ta konieczność ciągłej konfrontacji. I on się z tobą mierzy, W głowie, nawet jeśli tego nie mówi na głos, toczy się między wami niewidzialna walka. Kto pierwszy wyciągnie rękę? Kto zrezygnuje z dumy? Kto wygra tę emocjonalną przepychankę? Jesteś dla niego intrygująca, silna, nieprzewidywalna, ale też wymagająca. I zestawiając to z szóstką buław z pozycji drugiej, mamy bardzo spójny obraz. On ma w sobie silną potrzebę zwycięstwa, ale kiedy widzi ciebie, czuje, że nie może cię pokonać, bo ty nie jesteś do pokonania. Jesteś do partnerstwa, do wspólnego ognia, a nie do podporządkowania. A to dla kogoś o kruchej, choć ambitnej psychice jest ogromnym wyzwaniem. Więc w jego głowie możecie być jak dwa żywioły. On może cię widzieć jako partnerkę do walki, ale też do tańca. Tylko że w tej chwili bardziej skupia się na tym, że jest to napięcie, a nie, że jest porozumienie. Myśli o tobie jako o kimś, kto mu się stawia, kto nie pozwala sobie manipulować. I to go jednocześnie podnieca, ale też frustruje. Może też mieć poczucie, że z tobą nie da się wygrać, że musiałby się zmienić, żeby dorosnąć do tej relacji. Ale czy on chce się zmieniać? Na razie, sądząc po tej dziewiątce mieczy z pozycji pierwszej, no nie sądzę. Bo on bardziej się boi tej konfrontacji, niż do niej dąży. Więc zamykając ten pierwszy segment, w kwestii głowy, tego co u niego właśnie w umyśle, mamy obraz takiego mężczyzny, który w głowie przeżywa piekło. Boi się porażki i chce być kimś wielkim, ale wobec ciebie czuje się ciągle w jakiejś takiej walce, którą paradoksalnie sam wywołuje, a potem od niej ucieka. Dobrze, przechodzimy dalej. Schodzimy troszkę głębiej do jego serca. Na pozycji czwartej pokazuje nam się rycerz. Rycerz pentakli w kontekście tego, jakie są jego świadome uczucia. I tutaj rycerz denarów pokazuje na poziomie emocji, których jest świadomy, że ten mężczyzna czuje odpowiedzialność. Może nie jest mistrzem romantyzmu, może nie potrafi krzyczeć kocham cię z dachu, ale jego emocje są głębokie, stabilne i konkretne. Nie ma tu miejsca na puste słowa. Jeśli on coś do ciebie czuje, to myśli o tym jak o czymś, co wymaga pracy, co wymaga cierpliwości i zaangażowania. To jest człowiek, który nie rzuca się w uczucia bez głowy. Jego serce działa jak dobrze zaprogramowany mechanizm, czyli powoli, ale precyzyjnie. I jeśli jesteś w jego głowie, w jego świecie emocjonalnym, to zostaniesz tam na długo. On czuje, że to ty jesteś warta wysiłku. Nie czegoś przelotnego, ale właśnie tej codziennej, systematycznej troski.
No ale tu widać też jego opór przed impulsem. On właśnie nie umie być spontaniczny. Nawet w tym dobrym tego słowa znaczeniu. Czyli taki właśnie spontaniczny w sensie iść z tym do przodu. Proponować jakieś takie, wiesz, no rzeczy, które również są ważne. Więc mamy tu lekką sprzeczność, łącząc te wszystkie karty, bo no właśnie, w głowie mamy dziewiątkę mieczy, czyli chaos i wstyd i zamęt. W duszy mamy szóstkę buław, potrzebę sukcesu. Wobec ciebie bardziej napięcie i rywalizację, no ale w sercu on chce być przy tobie. Na serio, po cichu, bez dramatów i zbudować coś trwałego. Więc tutaj też w kontekście takich relacji, które się zaczynają i powiedzmy, że już trwają, nie wiem, miesiąc, dwa, trzy, ale są dalej świeże, to jest jakiś tam sygnał, jakiś znak, że tutaj jest duży potencjał, tak generalnie rzecz biorąc. Natomiast to uczucie nie jest ekscytujące i raczej nie będzie. Ono jest fundamentem. Może nie daje ci tego, nie daje ci tego na co dzień poznać, może zachowuje dystans, ale jego serce jakby już się zadeklarowało po części. Tak to widzę. Na pozycji piątej mamy dziesiątkę buław i to jest karta, która pokazuje nam się w kontekście ukrytych emocji. I tutaj bardzo ciężka karta, emocjonalnie, ale też życiowo. Co ciekawe, pokazuje, że w jego sercu nie ma już miejsca. Albo inaczej, jest jego mnóstwo, ale przywalone balastem, którego sam nie potrafi z siebie zrzucić. Więc on w swoim sercu nosi ciężar, którego nie pokazuje. I to nie są tylko jakieś zwykłe troski dnia codziennego. Tu chodzi o emocjonalne zobowiązania, które go przytłaczają. Być może to jest jakieś poczucie winy za przeszłość, może jakieś niezamknięte sprawy, rodzina albo były związek, zobowiązania, z których nie potrafi się wyplątać. A może po prostu on sam siebie traktuje jak człowieka, który musi dźwigać wszystko sam. To są uczucia, które ukrywa nawet przed sobą. Emocjonalny perfekcjonista. Facet, który chciałby dawać, ale czuje się przeciążony już samym istnieniem tego uczucia. Jakby miłość była czymś, co trzeba obsłużyć, utrzymać, naprawić, ogarnąć, zamiast się nią po prostu cieszyć. I teraz uwaga. W sercu ma rycerza, rycerza denarów, który Chce budować coś trwałego, być lojalnym, dobrym partnerem, ale na nieświadomym poziomie czuje, że to wszystko jest ponad jego siły. Nie umie kochać na lekko, każda emocja go przytłacza, bo nie umie prosić o wsparcie. On wszystko nosi w sobie, bo może uważa, że tak trzeba, że prawdziwy facet się nie skarży. Ta karta może też pokazywać, że jego emocjonalna przestrzeń jest zawalona przez przeszłość. Może coś, czego nie przepracował, może lojalność wobec kogoś, kto już dawno zniknął z jego życia, ale wciąż wisi w jego sercu jak duch. To, co teraz czuje do ciebie, to kolejne ładunki, które stara się dołożyć do plecaka, który już ledwo dźwiga. Tak, i ledwo człapie, że tak powiem. Pytanie, jak to się na tobie odbija, bo no, takie sytuacje mogą się odbijać źle jednak. Bo wiesz, gdzieś tam on potem będzie jakąś frustrację wyładowywał czy coś, to nie brzmi zawsze, to nigdy nie brzmi dobrze, o tak powiem. No ale liczmy na to, że mimo wszystko wytrzyma, że tak powiem. I że będzie w stanie powiedzieć więcej tobie też, bo być może to jest ta sprawa, która mogłaby rozwiązać, poprawić tę sytuację. Na pozycji szóstej mamy świat. Świat to jest karta ciekawa w kontekście emocjonalnej potrzeby. To jest taka, można powiedzieć, bomba. Cicha, okrągła, idealna. No ale jej moc rozsadza cały układ. Świat to jest generalnie pełnia, spełnienie. To jest karta, która pokazuje, że to nie jest chłopiec, który szuka zabaw. To nie jest facet, który chce się po prostu zabawić, pokazać, zniknąć. Nie. W sercu, na najgłębszym poziomie on pragnie ukończenia siebie. I nie chodzi tu tylko o relację z kobietą. Chodzi o spokój, o sens, o powrót do siebie. On chce domknąć, być w miejscu, w którym wszystko wreszcie ma sens. I karta świata mówi: chcę czuć, że jestem w odpowiednim miejscu, z odpowiednią osobą, w odpowiednim czasie. To jest jego głód. On tęskni za życiem, które nie jest dramatem, nie jest walką, samotnym marszem z plecakiem emocji, czyli tym, co widzieliśmy w tej dziesiątce buław, tak? Tylko jest to całość, to jego życie. Może też nigdy tego nie miał. Może wychował się w chaosie, w braku czegokolwiek tak naprawdę, w podzielonych lojalnościach. Może zawsze czuł, że gdzieś się nie dopełnia. I teraz, może nawet nieświadomie, szuka kogoś, kto go dopełni. Albo raczej nie tylko dopełni, ale pozwoli mu dopełnić samego siebie. Trochę samolubne, ale z drugiej strony, jeśli kochamy siebie, jeśli jesteśmy pełni, to też pewnie przekładamy to na drugą osobę. I w tym wypadku to wychodzi, że tak powiem, dobrze dla dwóch stron. Tak to postrzegam. Więc to nie jest takie gdzieś tam złe, nie? W tym sensie samolubność. Także w ten sposób.
Kolejna karta na pozycji siódmej to będzie kontekst zaczynając ostatnią część, czyli tego, co jest potencjałem w tej waszej relacji, co może się stać między wami jeszcze. Natomiast zanim to, chciałbym zaprosić cię na stronę duchowykierunek.pl, gdzie znajdziesz moje rozkłady prywatne, w których możemy bardziej konkretnie, jasno, indywidualnie spojrzeć na twoją energię i sprawdzić, czego możesz się spodziewać po relacji, po osobie, po życiu zawodowym, czymkolwiek, jakiekolwiek masz pytanie, to zapraszam duchowykierunek.pl. Link również znajduje się w opisie, w pierwszej linijce. Tymczasem, wracając do naszego ostatniego segmentu tego rozkładu, zaczynając od karty siódmej, która pojawia się w kontekście jego sposobu myślenia, można by rzec. I jak to konkretnie wpływa na ciebie, ten sposób myślenia. I tutaj ciekawie, powiem szczerze, no bo dziesiątka mieczy to jest karta, która oczywiście jest w pewnym sensie zła. To jest obraz, który potrafi zmrozić, ale uwaga, bo to też potrafi przynieść ulgę. Bo tutaj już nie ma udawania. To jest koniec albo raczej iluzja końca. I to wszystko, co się dzieje w jego głowie, tak, czyli pokazała się dziewiątka mieczy, pokazała się szóstka buław, prowadzi go do jednego miejsca, do poddania. Czyli on myśli, że to koniec, albo że musi być koniec. W jego percepcji wszystko zostało już spalone, zawalone, przegrane, a co za tym idzie? Działa jak ktoś, kto niczego już nie oczekuje. Wycofuje się, nie pisze, nie tłumaczy. Być może czasem zachowuje się tak, jakbyś nie istniała. Nie dlatego, że nie czujesz się dla niego ważna, ale dlatego, że on już siebie samego przekonał, że tutaj nie ma co ratować. To jest zachowanie człowieka, który przedwcześnie ogłosił porażkę, żeby nie musieć walczyć. Tak jakby od niechcenia, z takiego, może bardziej niż od niechcenia, takiego jakby zrezygnowania z wszystkiego. Więc, no właśnie, najważniejsze jest to, że on naprawdę tak myśli, że to nie jest manipulacja. To jest autentyczny stan klęski w jego głowie. I najgorsze jest to, że może myśleć, że robi ci tym przysługę. Że znikając chroni ciebie przed sobą. Tak jakby. Czyli jakby, no, chce dobrze, a wychodzi źle. Takie odnoszę wrażenie w tym wypadku. Tak często chyba dosyć jest. Na pozycji ósmej, przedostatniej w tym rozkładzie mamy króla pentakli. To jest karta na pozycji impulsów serca.
Czyli jak jego serce wpływa na działanie. No i gdyby tutaj kierował się sercem, wyłącznie sercem, byłby twoim partnerem. I to z krwi i kości. Bo to nie jest jakiś tam chłopczyk z aplikacji randkowej. To oczywiście w takim przysłowiowym tego znaczeniu słowa. Tak, bo wiadomo, że nie chodzi o to, gdzie się poznaliście, ale nie jest to taki chłopczyk z Tinderka, że tak powiem. To nie jest facet, który przychodzi po ogień, a potem znika. To jest ktoś, kto chce zbudować, kto chce być na dobre i złe. I to jest ogromna, ogromna dojrzałość. Ale, no właśnie, ale jednocześnie to, czego boi się jego głowa najbardziej, bo żeby być królem denarów, trzeba być pewnym siebie. Trzeba znać swoją wartość. Trzeba być gotowym. A u niego głowa to dziewiątka mieczy i dziesiątka mieczy. On się czuje przegrany. Ma w sobie potrzebę bycia tym mężczyzną, ale nie wierzy, że jest tego wart. To też oczywiście może być w pewnym sensie taka wymówka, chociaż no dziesiątka mieczy mówiła, że to raczej taka manipulacja nie jest raczej, nie tylko może taka wymówka, że dobra, już trudno, widocznie nie byłem tego wart i trudno, idziemy dalej. Tak to tutaj postrzegam, taką narrację, że tak powiem, odczytuję. No i na koniec, karta zamykająca. Drugi król pojawił się, który mówi o potencjalnym kierunku tej relacji i to jest piękna karta. Do bólu realistyczne zakończenie tego rozkładu. Król kielichów mówi, że on kocha, ale nie pokazuje tego wprost. Nie robi z tego spektaklu. Przeżywa wszystko po cichu, głęboko i jeśli do czegoś dojdzie, to będzie to prawdziwe. I w tym kierunku to wszystko może zmierzać, czyli do uczuć prawdziwych, głębokich, transformujących, ale niełatwych. On może się powoli otworzyć. I tego się tutaj spodziewam, szczerze powiedziawszy. Mamy królów dwóch na końcu, mamy świat. On zrzuci tę torbę takich lęków i tak dalej. I ja to widzę w ten sposób, że coś z tego będzie jeszcze. Znaczy jeszcze będzie, no że ogólnie coś z tego będzie. Także pozytywny rozkład. Mimo że mamy tutaj jakieś takie znaki ostrzegawcze dla ciebie, na co uważać, na co zwrócić uwagę, to generalnie pozytywnie, zdaje się. Także myślę, że fajnie. To tyle. Dziękuję Ci serdecznie za wysłuchanie do końca. Oczywiście jeszcze raz zapraszam na duchowykierunek.pl. Jeśli potrzebujesz bardziej indywidualnego rozkładu, odczytania Twojej energii czy energii kogoś z Twojego życia, to zapraszam, a tymczasem jeszcze raz dziękuję i do usłyszenia. Hej!